Maciej Kawulski tuż po gali, nadszedł czas na podsumowanie. Były świetne nokauty, były niespodzianki w postaci poddań, no i niestety przegrana Mameda. Może od tego zaczniemy.
Od przegranej Mameda?
Tak jest.
Wiesz, no świetnie zbudowany game plan przez Askhama. Przed chwilą powiedziałem w naszym podsumowaniu, że uważam, że to jest pojedynek, który powinien rozegrać się na zasadach szachowych. 10 razy powinni się bić i wtedy byśmy wyłonili tego lepszego, bo z tego starcia ciężko, nie tylko ciężko powiedzieć, kto... Znaczy inaczej, Askham na pewno wygrał, ale nie można powiedzieć, że się nawet lepiej bił w tym pojedynku. Oni się no po prostu na tak krótkim odcinku czasu, czyli 3 rundy, rzeczywiście drugą i trzecią rundę Askham był lepszy. Cieszę się, że Mamed w formie stoczył fajny pojedynek, próbował, no oszukał go trochę Askham. Myślę, że Mamed rzeczywiście był nastawiony na stójkę i chciał się bić w stójce, a Askham stwierdził z tak nieprzewidywalnym gościem nie i po prostu rozgrywał to, budując po troszeczku obraz walki. Przez to też ta walka no, nie była taka porywająca, jak mogłaby być, gdyby podjął tą grę Askham, którą Mamed proponował. No ale taki to jest sport, że też czasem bywa tak, że takie kunktatorstwo może cię przybliżyć albo nawet zapewnić wygraną.
To trzeba jasno powiedzieć, Mamed wziął najcięższego z możliwych rywali na swój powrót.
No, Mamed zawsze tak robił. Nigdy nie przebierał w środkach i zawsze chciał się bić z najlepszymi, więc cieszę się przede wszystkim, że ma taką otwartą, czystą głowę i że znowu go zaczęło bawić MMA i wierzę, że stoczy jeszcze wiele fajnych pojedynków. Jest już zawodnikiem, który uwolnił się od rankingów, pasów, on po prostu cieszy się tym sportem i myślę, że dzięki temu właśnie oglądanie jego walk zawsze będzie wielką atrakcją. A oczywiście pewnie byłoby trochę inaczej, gdyby Askham zdominował go albo przez 3 rundy w sposób definitywny bił Mameda. Natomiast zawsze taka walka pozostaje duży, duży niedosyt i myślę, że nawet z czasem zbudowanie między tymi panami rewanżu byłoby bardzo interesujące, bo znowu był to by oni już znają swoje możliwości fizyczne i bardzo wyrównane skille, ale byłby znowu to pojedynek na game plany, nie?
Mamed powiedział jasno, zostaje. Ile to będzie walk w roku? To będzie jedna walka, tak jak zapowiadał, trochę więcej.
Tak jak Mamed sobie życzy. Nasza klatka zawsze będzie dla niego stała otworem. Myślę, że Mamed nie potrzebuje już takiej higieny zawodowej, jaką mają zawodnicy młodzi, perspektywiczni, rozwijający się, czyli 2-3 walki w roku. Myślę, że jedna gala, jedna walka w roku dla Mameda to jest taka... Ja bym tak to rozgrywał na miejscu Mameda, ale oczywiście wszystko od niego zależy.
Mimo wszystko nie chcieliście Mamedowi dać trochę lżejszego przeciwnika na przetarcie. On sam powiedział dzisiaj, że czuł się lekko zardzewiały.
Mamed?
Tak, tak powiedział.
Wiesz, no pewnie tak jest już, że jak nie walczysz, to szybko rdzewiejesz. No. To jest dyscyplina, która się strasznie szybko rozwija, coraz młodsi. No, dzisiejszy dominator dzisiejszej gali, czyli Parnas, ma 23 lata. Można powiedzieć, że jakby zaczął teraz trenować, to jeszcze mógłby osiągnąć wszystko w tym sporcie, nie? Więc to jest bardzo szybka dyscyplina. Daliśmy mu rywala, którego naszym zdaniem powinien dostać z najwyższej półki, tak jak Mamed.
Co z rywalem dla Scotta Askhama, przyszłym rywalem, bo każdy mówi o starciu Narkun Askham i to by miało sens.
Mhm. No, nawet on to powiedział sam z ringu. No na pewno jest to ciekawy pomysł. Ciekawy pomysł i jakieś tam wyzwanie. Mi się wydaje, że to się mieści w ramach tego sportu, tej klatki, tej dyscypliny.
Martin Ford wszedł do klatki, niestety my tego nie widzimy tutaj i zrobiło się ciasno.
Zrobiło się ciasno.
Co z nim, kiedy on zadebiutuje w KSW?
Chcielibyśmy, żeby to było w Anglii. To jest jednak jego dodatkowo, poza tym, że jest bardzo popularny na całym świecie jako taka osobliwość, to myślę, że walka na Wyspach Brytyjskich miałaby taki podwójny impact.
To standardowo będzie wrzesień, październik, bo rozmawiałem z Martinem po tej gali właśnie w Londynie jubileuszowej, no i powiedział Martin, że chyba chcielibyście zmienić tę datę, bo ona nie była do końca trafiona.
No, cały czas szukamy sposobu na wyspy i zastanawiamy się, w jaki sposób ta publiczność tam pracuje i trochę się uczymy. No, nie jest, to jest bardzo rozwinięty konsumpcyjnie rynek, to nie jest to samo, co w Chorwacji, gdzie wjechaliśmy i właściwie przyjęli nas jak swój produkt i bawili się na naszych galach, jakby przychodzili na nie od 10 lat. Wyspy Brytyjskie, czy to Irlandia, czy Anglia są dużo bardziej skomplikowane, ale nie poddajemy się i cały czas walczymy o tamten market.
Fenomenalny knockout dzisiaj Macieja Kazieczko, no rywal Francuz Dubois. Pojechał do szpitala, już widziałem, że wszystko z nim okej, bo jest znowu na hali, natomiast groźnie to wyglądało. Co tam się stało? To był jakiś problem z kręgami?
Nie, no wiesz, no bo myślę, że zwyczajny ciężki knockout. Śmiem twierdzić, że po takich knockoutach warto zastanowić się nad taką przerwą typu rok, 2 lata w karierze, bo to wyglądało bardzo źle. No i jeśli chodzi o moją karierę promotorską, to na moich oczach to był najmocniejszy knockout, jaki widziałem. No. Rzeczywiście nie ruszał się przez jakiś czas, a jak wynosili go na noszach, to jeszcze zaczęło mu się pienić z ust, więc ja byłem trochę przerażony. Miałem te pół godziny, dopóki przez 4 minuty nie można było go jeszcze dobudzić u lekarza, wyglądało to bardzo źle. No a przyznasz, że znowu, jeśli chodzi o samo uderzenie, to wyglądało to dosyć niewinnie, prawda?
No ja może widziałem trochę z innej perspektywy, ale było mocne, jeżeli chodzi o...
No tak, ale wiesz, no czasem wchodzi knockout na głowę, na przykład, nie wiem, mawach na głowę, że słyszy cała sala, pomimo tego, że jest wielka, tępy, że aż cię boli głowa, nie? A to było takie obtarcie, ale niesamowicie punktowe, celne, neurologiczne, chirurgiczne.
Wszystko się zgadza. Michał Komar-Włodarek, no też po dłuższej przerwie wrócił do KSW. Bardzo fajna walka, też 30 sekund i knockout. Zostaje na dłużej w KSW?
No mam nadzieję, że tak. Myślę, że pytanie o zawodnika, który wygrywa, czy zostaje w KSW nie ma sensu. Wiadomo, każdy, kto wygrywa, zostaje dalej i nie każdy, kto przegrywa, musi się z nami żegnać. Myślę, że dla niego to był ciężki pojedynek. On niósł ciężki bagaż na plecach. Ja już to czułem od ważenia, że bardzo się denerwuje i widziałem, że ten kamień z jego serca spadł i cieszę się, że Komar powraca.
Na pewno zaskoczyła wszystkich Karolina Owczarz, która była underdogiem w tym pojedynku z Aleksandrą Rolą. Ciebie również?
No, tak, oczywiście, zaskoczyła mnie i to nawet ja nawet nie do końca, to nie chodzi o to, że w moich oczach Rola była faworytką, bo ja nie punktowałem tej walki, bo nadal wydaje mi się, że o Karolinie Owczarz wiemy stosunkowo mało. Ja tylko wiem od swoich kolegów z Shark Team, że jest dużo lepsza w walce niż na treningu. I to są ludzie, którzy reprezentują taki styl, czyli taki typ rekina, który czuje krew na zębach i atakuje. To jest sytuacja bardzo trudna do zmierzenia i widzieliśmy, że ona od początku do końca szła po zwycięstwo i właściwie nie dała się nawet przez moment otworzyć psychicznie Roli i po prostu sięgnęła po to zwycięstwo w sposób niesamowity. No, obdarzam na poziomie sportowym, nie ludzkim, bo takim szacunkiem darzyłem ją od dawna, natomiast na takim poziomie sportowym obdarzam tą dziewczynę coraz większym szacunkiem. Miała, że tak powiem, moją sympatię, a teraz ma również moje zainteresowanie.
Dwóch olimpijczyków dzisiaj w klatce. Wygrał Szymon Kołecki. No odważnie, że Damian Janikowski wszedł z tyle cięższym rywalem.
No, ale widzisz, ale z drugiej strony można skonstruować teorię, że ciężarowiec wszedł do klatki z fighterem. Nawet, czyli fighterem, nie? Bo to jest jednak sport walki, zapasy, nawet styl klasyczny. No, Szymon jest aptekarzem polskiego MMA.
Okej.
Każda jego walka to jest po prostu, wiesz, o co chodzi, to jest nowa pigułka, którą on tworzy przez wiele miesięcy, dodając idealną proporcję wszystkich składników w taki sposób, żeby w ciągu 5-10 minut przełknąć to na oczach tysiąca ludzi.
Fani byli zaskoczeni tą walką, a mi się wydaje, że od początku musieliście mieć pomysł, żeby zestawić dwóch olimpijczyków, gdy kontraktowaliście Damiana, a potem Szymona.
No wiesz, no, Po pierwsze, nasza rola jest wyszukiwać impulsy marketingowe wśród ludzi, którzy chcą się bić w naszej klatce. A po drugie, obiecaliśmy sobie, że jeżeli będziemy czuli pewien potencjał na jakąś walkę, to wbrew polityce bokserskiej, w której jest, wiesz, wyczekaj, poczekaj, daj się rozpędzić i tak dalej. Jeżeli będziemy czuli potencjał, to będziemy natychmiast takie walki zestawiać, bo już wiele razy było w naszym życiu promotorskim coś takiego, że jakaś walka nam się podobała, ale mówiliśmy, dobra, poczekaj, dajmy mu jeszcze jedną walkę, on tu powalczy i wszystko się rozsypywało. MMA jest tak nieprzewidywalne, więc jeżeli czujesz, że to jest moment, żeby zrobić walkę, to ją rób. Czuliśmy moment, żeby zestawić Janikowskiego z Kołeckim i nie żałuję. Uważam, że nawet przegrana dla Janikowskiego nie jest taką dużą stratą versus to, co zyskał tą walką, bo ten pojedynek był jak na... No bo on jest gdzieś międzykategoriowy, nie? Nie można powiedzieć, że to było takie starcie stricte sportowe na poziomie MMA. On był trochę freakowy. No to jeżeli by szukać wśród freakowych pojedynków, to było to super sportowe zestawienie i super sportowy pojedynek, a jeżeli mówić o sportowych walkach, to było to emocjonujące jak nie jedna freakowa walka i sam przebieg walki był doskonały. Ja się bardzo cieszyłem tym pojedynkiem. Uważam, że to była kwintesencja MMA.
W jaki sposób słuchacie fanów? W jaki sposób wiecie, czego oni chcą i robicie takie pojedynki? Są jakieś badania, bo to jest coraz popularniejsze.
Ja nadstawiam ucho na sali.
No, faktycznie słychać momentami bardzo dużo.
No, mamy jakieś tam swoje fokusy, które prowadzimy, drobne, mniejsze. Nie ma oczywiście badań, które w sposób jednoznaczny mogą to ocenić i wydaje mi się, że cały czas KSW jest takim biznesem, który jest robiony na pewnego rodzaju timingu i właśnie tego, że nie tylko tworzymy ten rynek w tym kraju, ale też jesteśmy jego częścią, w związku z czym wychodzimy z prostego założenia, że jeżeli my chcielibyśmy coś zobaczyć, to jest duże prawdopodobieństwo, że ludzie również.
Z przymrużeniem oka rozmawialiśmy po walce z Mirosławem Oknińskim. On zadedykował to zwycięstwo Szymona Maciejowi Kawulskiemu, który dał mu szansę. Mirek mógł powrócić do KSW w pewnym sensie.
Nie wiem, Mirek jest znowu, jeżeli Szymon Kołecki jest aptekarzem polskiego MMA, to Mirek jest stand-uperem w tej samej przestrzeni. Jest naprawdę najweselszą postacią w tej branży. Nie ma, na pewno ta dedykacja jest niesłuszna. Nie przyłożyłem swojej ręki ani do tego zwycięstwa, ani do żadnej części sukcesu Szymona. To jest ich wewnętrzna praca. Podoba mi się to, że Szymon jako najspokojniejsza postać na polskim rynku ma najbardziej trash-talkującego trenera, ale podoba mi się też to, że Szymon opowiada o nim, jakby ma pełną świadomość tego freakostwa Mirka, ale przy okazji ma do niego wielki szacunek jako do trenera i mówi o nim Opowiada o nim słowami, które chciałby słyszeć na swój temat każdy trener, a dodatkowo jak wiesz, że mówi to olimpijczyk, człowiek, który przeszedł przez wszystkie możliwe systemy szkoleniowe na najwyższej półce i mówi o czymś, że na przykład trener Mirek ociera się momentami o geniusz trenerski, no to to jest wielka, wielka zaleta i trzeba po prostu płacić tą cenę tych 1000 postów, które Mirek gdzieś tam po nocach wrzuca, po to, żeby czasem zobaczyć efekt jego pracy w postaci na przykład takiej fajnej walki Szymona. No, każdy ma coś za uszami, ale ogólnie rzecz biorąc jest dużo pozytywnej emocji, mam wrażenie, po tej gali.
Już na koniec, to był dobry rok dla KSW, to była najlepsza gala, jeżeli chodzi o 2019 i jakie są plany na przyszły rok? Zostajecie przy tej ilości gal?
Chcemy zrobić 6 gal
Dwie za granicą?
lub 3. Na pewno chcemy wrócić do Chorwacji, być może Anglia. Pierwsze 3 gale w pierwszej połowie roku będą w Polsce. Zaczynamy od Łodzi, którą właśnie ogłosiliśmy. No i po kolei będziemy odkrywać karty. No przede wszystkim z nowych rzeczy od marca rusza na antenie Polsatu Otwartego reality show, które od kilkunastu lat.
Zawsze o to pytałem, także kojarzę temat.
Tak, a ja zawsze o tym mówiłem. No i wreszcie się to dzieje. No i
Czy to będzie taki Ultimate Fighter, czy jakiś inny format?
nie, jest to trochę inny format. Znaczy podobne jest to, że jest to połączenie reality show z takim formatem sportowym, czyli że będą zawodnicy zamknięci w domu, będą o tym, kto zostaje, a kto odchodzi, decyduje zwycięstwo lub porażka, ale w przeciwieństwie do TAFA nie będzie drużyn, nie będzie tych wszystkich skomplikowanych rzeczy, które sprawiają, że nawet ja nie do końca rozumiem, o co w TAFie chodzi. To jest prosty układ turniejowy, taki jak stare KSW przed 15 laty. 10 zawodników, chociaż 8 w turnieju, 2 rezerwowych i 7 pojedynków, a finałowy na jednej z gal KSW jeszcze w pierwszej połowie roku.
Tam tylko Polacy będą brali udział, czy international?
No za chwilę będziemy ogłaszać, na castingi się zgłosiło bardzo wielu zawodników, bardzo fajni Czeczeni, bardzo fajni, oczywiście w większości Polacy.
Super, ode mnie to wszystko. Wielkie dzięki. Widzimy się w 2020.
Bardzo dziękuję.